Jesteśmy w Lizbonie. Jest dzisiaj środa, jutro czwartek, białe pasy, mastersy zaczynają swoje waleczki. Let's go. Przeprowadzimy wywiad z przyszłym mistrzem Europy. <laughs> Jak się pani czuje?
Um, jestem bardzo zmęczona. Czuję się opuchnięta. Um, chora. Ale jest okej.
Uwaga.
<laughs> Waga stoi jeszcze, niestety. Um, więc jeszcze muszę pokombinować, <clears throat> żeby troszeczkę zrzucić do jutra. <laughs>
Jak przygotowania?
Przygotowania były kiepskie przez ostatnie dwa tygodnie z powodu przeziębienia, choroby czy cokolwiek to było. Um, trenowałam może z trzy dni w ostatnim tygodniu i to też tak nie, nie za intensywnie. Więc no zobaczymy, jak będzie. Manifestuję wygraną. <laughs>
Dobra, a teraz obchód po budżetowej chacie. Pokażę Wam na zdjęciach, jak wyglądała budżetowa chata i pokażę Wam, jak w realu wygląda budżetowa chata. Wielki pokój. Niestety nie ma kuchni. To jest łazienka. No i tam każdy ma swój pokój. Tu jest druga łazienka, która jest zamknięta. Ta druga łazienka jest zamknięta na klucz. Ta ładniejsza.
To jest, to jest ładniejsza.
No.
Nie ma tam dostępu.
Nie ma. Podróżna waga.
Która jest zepsuta.
Nie jest zepsuta.
Pokazuje za dużo.
The following day.
No i tyle. No i tyle. Dobra, jest czwartek, Friday. Jak widzicie, waga zrobiona u Magdy, ponad kilogram zapasu. Ja przyszedłem na śniadanie, żeby, jej, żeby zjeść sobie w spokoju, mnie jej nie denerwować.
Jestem w ubraniu.
Jest gdzieś koło dwunastej, bo dopiero o piątej walczy, czwartej. Um, więc tak, jesteśmy gotowi. No jak dla was to ostatni dzień, a my sobie później poodpoczywamy i zaczniemy się obżerać.
Śmieszna sprawa. Szukaliśmy wczoraj cały dzień sauny, takie jakby na przykład, żeby można było pójść tylko basen sauna albo siłownia sauna. Nic takiego nie znaleźliśmy. Jedyne opcja to jest jakieś drogie spa lub sauny um, dla swingersów. I tego jest od cholery. Czyli albo że na przykład sauny, że wszyscy wchodzą nago i coś takiego. Dziwna opcja. Pewnie, pewnie, pewnie jakby bardziej poszukał, to by znalazł. No, ale nam się nie udało. Ale nie ma, nie ma dramy. Jak mówię, ponad kilogram zapasu, więc będzie dobrze. Więc teraz tylko już dostać się na venue, gdzieś koło drugiej i rozgrzać się dobrze i walka. No i przyszedł czas. Kupujemy bileciki trzy osiemdziesiąt za metro i autobus i ruszamy na największy turniej gi w Europie. Ponad sześć tysięcy zawodników, dziesięć dni czystego jiu-jitsu. Od juveniles, adults po masters jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i nawet siedem. Tu już widzimy Krzychu Flak na robocie. Bardzo polecam jego profil instagramowy. Szkoda, że nie zapisuje swoich styrysków, bo tam często tłumaczy różne akcje z meczów czarnych pasów, punktacje, D Q i tak dalej. Tu macie maty rozgrzewkowe, multum ludzi. Co ciekawe, możecie sobie przyjść rano i wieczorem i dużo osób szuka partnerów do sparingów. Zrobiliśmy rozgrzewkę i udaliśmy się w najbardziej stresujące miejsce, czyli sprawdzanie kimona i wagi. Jak widzicie, Magda już czeka i nagle tak samo czeka na nią ząg. Okazało się, że pas, który ma, jest za długi.
Five minutes later.
Wracamy z nowym, krótszym pasem. Krzychu na bramce sprawdza, zobaczcie rękawy, jak w kimonie od judo, elegancko. Pas wymiarowy, ciach, pach, nogawy. Stresujące to jest najgorsza rzecz. Nie ma żadnych naszywek, więc przejdzie jakaś reprymenda. No i czas na zabawę. Okej, no to nasza przygoda z I B J F-em Lizbona zakończyła się. A czyli dzisiaj się zakończy I B J F. My jeszcze zostajemy dwa dni na zwiedzanie, ale to już prywatne rzeczy. Więc Magda, jak twoje walki?
<clears throat> Pierwsza walka.
Um, jestem zadowolona, wygrałam.
To ja powiem. Pierwsza walka. Magdy przeciwniczka w ogóle chyba nie chciała tam być. Było bardzo szkoda dziewczyny, bo przed wejściem na matę się rozpłakała, tak? Czy w...
Nie, co ty mówisz? Ona się rozpłakała, jak zeszła z maty, kiedy przegrała.
Nie?
Ja ją poddałam i ona zeszła i się rozpłakała.
A, myślę. A, to ja myślałem, że, ona się, że ty mówiłaś, że ona się rozpłakała już jak czekała na ten, na start.
Nie, ona się rozpłakała po tym, jak przegrała.
A, czyli jej zależało, to nie, no to dobrze.
<laughs> To się podsumowało. Nie, pierwsza walka spoko. Zgodnie z planem, taki miałam plan, żeby pierwszą wygrać poddaniem.
Real bad man.
I tak się stało. Druga <laughs> walka troszkę gorzej, bo zostałam zdyskwalifikowana przez wsadzenie palców w, w nogawkę.
Tak, włożenie palców w nogawkę podczas ucieczki z submission, dlatego zostało to D Q.
Ta, wsadziłam tak, uciekałam z trójkąta i wsadziłam paluchy w nogawkę i zostałam zdyskwalifikowana. E, Najgorsze w tym jest to, że w ogóle nie pamiętam, że to zrobiłam. I jak sędzia zatrzymał mecz, myślałam, że chodzi w ogóle o coś innego.
Znaczy ten mecz będzie tutaj leciał. Ogólnie obie nie wiedziałyście, co się, co się stało, bo, bo ta dziewczyna też nie wiedziała, czemu w ogóle wygrała walkę.
Obie nie wiedziałyśmy.
I nie wiedziała.
Ja myślałam, że ja coś z nogami źle zrobiłam, bo ja zahaczyłam swoimi nogami.
Ja nawet nie wiem, czy tam jak na wideo jest, czy że ona nawet, że chyba jej trener się pyta, czy ty, czy ty tapnęłaś i ona pokazuje, że nie. I że nie wie, o co chodzi, nie? Ja nie wiem, czy ich, chyba oni wszyscy nie wiedzieli, o co chodzi.
Nie, nikt nie wiedział.
Ja to akurat widziałem, ja od razu widziałem, co się dzieje.
Ja nawet nie wiedziałam. <laughs> No i no głupi.
Bo początek walki był dobry, początek walki był dobry.
No początek był dobry, miałam jedną, no punktowo było, w sumie miałam, jedno, miałam, miałam jedną przewagę.
Pół... Miał przewagę.
A, i w sumie byłam bliska wyjścia z tego, tam już głowę prawie luźno miałam, byłam prawie w stanie ją wyciągnąć, no ale popełniłam błąd. I tak się skończyło. Głupi błąd, głupia przegrana. I tyle, no.
No i brązowy medal.
No i mam brązowy medal, tak.
Tak.
No ale cieszę się, że tą pierwszą walkę wygrałam. Tak sobie założyłam, że chcę ją skończyć z poddaniem i poddałam dziewczynę, więc fajnie. Szczególnie, że byłam chora przed samymi zawodami, więc jestem zadowolona.
A jak wrażenia z I B J F-u?
E, spoko. Było bardzo duże wydarzenie, dużo ludzi, dużo się działo. Organizacyjnie nawet spoko wszystko było, tak wszystko takie było smooth. Um, e, ogólnie spoko. Miałam nerwy, jak byliśmy e, na pokoju, jak przed wyjściem zaczęłam się denerwować, a jak już byliśmy na miejscu, to ze mnie wszystko zeszło, już tak bardziej na luzie było. Ale fajnie, fajnie. No i moje postanowienie <laughs> startować na Euros przynajmniej raz na każdym pasie w przyszłości. Więc no, przynajmniej raz na jakiś czas, żeby wystartować, spróbować jeszcze raz. Fajnie było, fajnie.
Więc tak. Więc my się z wami żegnamy z Lizbony. Jeżeli chcecie więcej...
Pamiętaj, pamiętajcie, nie wkładajcie palców tam, gdzie nie trzeba.
Tak.
<laughs>
Uuu.
Chyba że ktoś was o to poprosi.
Tam, gdzie nie można.
Um, my się żegnamy. Jak chcecie więcej filmów z naszych wyjazdów po zawodach, subskrybujcie, lajkujcie i dajcie komentarz. Um, yo.
Yo.
Um, a następny wyjazd może I B J F Londyn, może I B J F Barcelona, chociaż to zależy od mojej pracy, ale Barcelona jest w planie na pewno.
Barcelona jest bardziej prawdopodobna dla mnie niżeli Londyn, bo na razie nie mam żadnych przeciwników, ale to zobaczymy.
I zobaczymy, co dalej. Yo. To my już bezpiecznie wróciliśmy, jesteśmy po pierwszym treningu u nas w klubie. I na koniec mam dla Was taki protip. To nie jest, od razu mówię, to nie jest żadne sponsorowane, ale bardzo polecam te saszetki Manto. Kupiłem ją przed wyjazdem. Ryanair czy inne linie lotnicze. No na razie przetestowałem na Ryanairze, ale nie powinny się do tego czepiać. A macie to, na, możecie tam zapakować naprawdę spore rzeczy. Ja przywiozłem Switcha, e, iPada, kamerę, drona i jeszcze parę innych rzeczy. Zmieściło się tu od cholery rzeczy. Plus to miałem swój plecak, więc naprawdę możecie to, jak macie plecak plus to, możecie zabrać dużo rzeczy ze sobą. Nie mają prawa wam tego policzyć jako dodatkowy bagaż, bo trzymacie to na sobie i siedzicie z tym. Więc jak najbardziej polecam Manto, Fanny Pack, e, nie wiem, jak to się nazywa po polsku, saszetka, czy nie wiem. Nosicie ją normalnie z tyłu. Ja ją nosiłem bardziej z przodu, w razie czego, żeby nikt nic nie ukradł, ale a plus, plus wchodzi, jak wchodzicie nawet na, na zawody, na maty, to też możecie dużo rzeczy ze sobą zabrać, wodę i tak dalej, więc super rzecz do podróżowania. Więc to tyle. Jak możecie, poślijcie ten film dalej, subskrybujcie, komentujcie, a co najważniejsze, oglądajcie całe, bo chyba teraz tak działa algorytm YouTube'a, że trzeba oglądać całe filmy, wtedy one się niosą. Dzięki bardzo i do zobaczenia następnym razem z innego wyjazdu. Us.